Nadjeżdża Noddy, Noddy! Klaksonem wita nas. Nadjeżdża Noddy, Noddy! Wspólnych zabaw czas. Nadjeżdża Noddy, Noddy! Krzyczmy więc hurra! Wszyscy są już gotowi, tak! To szczęśliwy dzień. Noddy zbliża się. Nadjeżdża Noddy, Noddy! Samochód słychać już. Nadjeżdża Noddy, Noddy! Kraina zabawek tuż. Nadjeżdża Noddy, Noddy! Krzyczmy więc hurra! Już go witamy, śpiewamy, to radosny czas. Noddy jest wśród nas.
Noddy ma trudny dzień. W krainie zabawek jest pracowity dzień. Noddy zamierza właśnie zjeść obiad.
Wiesz, samochodziku, to był naprawdę pracowity poranek. Na szczęście w domu czeka na mnie pyszny obiad. Jestem głodny. O, cześć Gobbo, cześć Chytrusie.
Cześć, Noddy. Musimy gdzieś pojechać. Podwieziesz nas?
Cóż, jasne. Jeżeli zapłacicie, zawiozę was wszędzie, gdzie zechcecie.
Akurat nie mamy dzisiaj dość dużo pieniędzy, więc zrób nam tę małą przysługę.
Tak, małą zasługę prosimy.
O, cóż, mam teraz przerwę na obiad i jestem naprawdę bardzo głodny.
Daj spokój. Chytrus tak bardzo ładnie cię poprosił.
Sam nie wiem. Nauczyłem się, że nie można wam wierzyć.
Cóż, to nie było zbyt miłe. Chyba dobrze pamiętasz, że masz być uprzejmy dla każdego.
Oczywiście, że pamiętam. No dobrze, obiad zjem później. Dokąd was zawieźć?
Zawieź nas do lodziarni.
Tak, szybko.
Hej, podobno nie macie pieniędzy.
Trochę pieniędzy mamy, ale jeśli zapłacimy tobie, nie starczy nam na lody i cała ta wyprawa będzie bez sensu, no nie? Widzisz, Noddy, brakuje nam pieniążka. Nie bądź sknerą i pożycz nam.
Tak, chyba nie chciałbyś, żeby twój kurs poszedł na marne.
O, nie, nie chciałbym.
Proszę, weźcie go. O. To już załatwione, mogę jechać na obiad.
Noddy, możesz jeszcze podwieźć nas na stację.
Jadę do domu. Zapomnieliście?
O, to potrwa tylko chwilkę. Nie poświęcisz nam marnej minutki.
Tak, nie poświęcisz nam jednej karnej minutki.
Zawsze musisz coś przekręcić.
Nie chcę być dociekliwy, ale gobliny wymagają, żebym był dla nich miły, a same dla mnie takie nie są.
Więc zawieziesz nas, czy nie?
O, tak, zawiozę.
Zaczekaj tu, Noddy.
Jak długo?
A nie wiem, idziemy szukać monet, które pasażerowie gubią na peronie.
O, to potrwa dłużej niż minutę, a ja jestem bardzo głodny.
Hej, Noddy, możesz mnie podwieźć, a może jesteś zajęty?
Pan Bańka Wstańka. Tak, muszę stąd uciekać, więc chętnie pana zabiorę.
Ale innym razem. Wybacz, Bańko, dziś Noddy jeździ z nami.
Nie byliście mili dla pana Bańki Wstańki. On by mi zapłacił za kurs, a wy nie płacicie.
Przecież my jeszcze nie skończyliśmy naszej jazdy.
Ale...
No co ty, Noddy? Przecież obiecywałeś nam pomagać, no nie?
Więc musisz nam pomagać, aż wszystko załatwimy. Chcesz, żebyśmy mówili, że jesteś kłamczuchem?
Nie, chyba nie. Ojej, ojej, ojej! Zaraz zabraknie mi benzyny. Musimy zawrócić i pojechać do warsztatu pana Sparksa.
Nie, lepiej pobawmy się.
Tak, zobaczmy, jak daleko zajedziemy bez benzyny. Skręć tu.
Chcecie obejrzeć skaczące piłeczki? Przykro mi, ale nie chcę tam jechać. Niedawno umyłem samochód i nie chcę, żeby piłeczki go pobrudziły.
O, nie przejmuj się tak wszystkim, Noddy. Zawsze coś sobie wymyślisz.
Tak, Noddy, nie bądź dzieckiem.
O.
Po prostu podjedź do nich bardzo powoli. Mam pewien plan.
Witajcie, piłeczki. Nie przejmujcie się mną i skaczcie sobie dalej. Ojejku, dlaczego to zrobiliście? Teraz się na nas rozzłoszczą.
Tak, wiemy.
Nie, nie, nie! Och, to wszystko przeze mnie! Jak dobrze, że pozbyłem się tych goblinów. Wreszcie będę mógł wrócić do domu na obiad. O nie, zabrakło mi benzyny. Och, utkwiłem tutaj tak daleko od warsztatu pana Sparksa. Będę musiał teraz dojść do miasteczka. Wybacz, brzuszku, musisz trochę poczekać, zanim cię nakarmię. Och.
Dzień dobry, Noddy.
Dobry.
Ojej, wygląda na to, że miałeś ciężki dzień. Co się stało?
Więc Chytrus i Gobbo poprosili mnie o przysługę, a potem o coraz więcej przysług, a ja nie chciałem być dzieckiem. A potem zabrakło mi benzyny i jestem bardzo głodny.
O, biedny mały Noddy, wcale nie musiałeś się poświęcać dla tych goblinów.
Stwierdzili, że muszę być dla nich miły i powiedzieli proszę.
Tylko dlatego, że ktoś poprosi, wcale nie znaczy, że musimy to robić. Wiesz?
Nie, nie wiem. Powiedziałem, że jestem głodny, ale mnie nie posłuchali.
Nie są więc twoimi przyjaciółmi. Byli samolubni.
Masz rację, Wielkouchy. Następnym razem nie pomogę tym zarozumiałym goblinom.
Hej, tu jest nasz kumpel, Noddy, mały taksówkarz.
Tak, wczoraj dzięki tobie świetnie się bawiliśmy z piłeczkami, pamiętasz?
To prawda. Czy możesz dzisiaj też tak z nami pojeździć?
Wybaczcie, ale nie mogę. Miałem od rana wielu klientów, którzy płacili mi za kursy, a teraz mam przerwę.
O, nie chcesz spędzić czasu z nami?
Tak, bądź kundlem, to znaczy tym, no, kumplem.
Nie mogę, mam inne rzeczy do zrobienia.
Słyszeliście dobrze, co powiedział Noddy?
Chyba z nami nie pojeździ.
Chodźmy, podręczymy kogoś innego.
Udało się, udało, udało! Powiedziałem im raz grzecznie nie i dali mi wreszcie spokój.
Postąpiłeś uprzejmie i bardzo dojrzale, Noddy. Jestem z ciebie dumny.
Z początku N, na końcu E. Co jakiś czas mówimy nie. Nie muszę się ze wstydu kryć, gdy mówiąc nie, chcę miłym być.
Ratunku! Pomocy! Ratunku! Ratunku! Pomocy!
Chyba Chytrus i Gobbo nie potrzebują już mojej taksówki. Wolą na pewno chodzić na swoich własnych nogach.